Masz odwagę zrobić prosty test? Przejedź językiem po nadgarstku, poczekaj kilka sekund i powąchaj. Jeśli pachnie jak stary śmietnik, tak samo czują cię inni. Nieświeży oddech nie zawsze wynika z kawy czy papierosów. Prawdziwy problem zaczyna się w jelitach, kiedy jedzenie gnije w środku i produkuje toksyny. Wtedy rano język robi się biały, w ciągu dnia czujesz suchość w ustach, a inni odsuwają się, choć nikt ci nie powie wprost. Od setek lat kobiety używały octu jabłkowego jako naturalnego środka oczyszczającego. Pomagał jelitom, redukował wzdęcia i zatrzymywał procesy gnilne, źródło przykrego oddechu i zapachu potu. Tylko że picie go w płynie to koszmar. Kwaśny smak, pieczenie w gardle, wykrzywiona mina przy każdym łyku. Da się wytrzymać kilka dni, ale nie miesiące. Dlatego dziś wybieram żelki Fezi. To ocet jabłkowy w formie pysznych, wegańskich żelek, bez glutenu, żelatyny czy cukru. Do tego błonnik, który działa jak szczotka dla jelit, i witamina B dwanaście, która dodaje energii i wspiera układ nerwowy. Wystarczą dwa żelki przed posiłkiem, żeby oczyścić ciało od środka, zatrzymać źródło problemu i odzyskać świeżość w ustach, na skórze i w okolicach intymnych. Link do Fezi znajdziesz w opisie kanału. Jeśli masz dość gum do żucia i płynów, które tylko maskują problem, to jest rozwiązanie, które naprawdę działa od środka.